Sprawdź modele dostępne od ręki: Kia Rio, Kia Picanto, Skoda Kodiaq, Skoda Octavia. Ultima Auto kropka p l, Zgorzelec, ulica Lubańska trzynaście A.
Zbliża się sierpień, a wraz z nim Bolesławieckie Święto Ceramiki. Mieszkańcy i turyści bardzo chętnie w nim uczestniczą. Jednak czy święto jest dość dobrze promowane? Postanowiliśmy zapytać o to bolesławian. Czy pani uważa, że Dni Ceramiki są dobrze promowane?
Myślę, że tak. Mnóstwo osób y, z całej Polski, gdzie jeżdżę, to pyta się mnie o te dni ceramiki. I myślę, że ceramika bolesławiecka jest znana w Polsce, no za granicą to wiadomo, <laughs> że też jest promocja. Myślę, że i jest bardzo potrzebna do promocji miasta. Też myślę, że się przysługuje y, właściwemu wizerunkowi miasta.
A czy wybiera się pani na jakiś konkretny koncert w tych dniach?
Y, Koncert, no myślę, że może pójdę. Jeszcze dokładnie nie przeglądałam oferty, ale na pewno skorzystam z ogrodów przy Kościuszki i zajadę tam ze znajomymi, którzy planują zrobić zakupy w tym roku.
Czy uważa pani, że Dni Ceramiki są dobrze promowane?
Tak, tak, bardzo dobrze. Znaczy, w tej chwili tak, bo początkowo wiadomo, że były y, s- y, początki i to y, ludzie mieli jakieś tam za i przeciw, ale w tej chwili naprawdę jest świetna sprawa, świetna sprawa.
A na... Czy...
Ładnie, ładna ceramika przede wszystkim, piękna. Niektóre są śliczne ceramiki, tylko że no dosyć drogie. Y, Ja osobiście bym kupiła y, zestaw w zieleni, który mi się ostatnio bardzo podoba, ale no, no niestety cena nie pozwala na to także. Ale w ogóle jest naprawdę bardzo fajnie. Organizacja jest cudowna, y, jest na co popatrzeć. No te różne występy. No ja w tej chwili czekam na występ Ani Wyszkoni, bo bardzo lubię tę osobę. No i wydaje mi się, że jest bardzo dużo ludzi, tym bardziej, że dużo ludzi przyjeżdża nie tylko z Polski, ale i z zagranicy. No to znaczy, że jest warte oglądania i, i, i promocji, także
Powiesz mi? Powiem ci. O co chodzi? O co chodzi?
no mi się wydaje, że to chyba wszystko na ten temat, bo no ja jestem za, jestem za.
Super. Super jest, naprawdę super jest promowane i, i ja jestem dumna z tego dnia. Zresztą mieszkam tu całe życie i uważam, że to jest najlepsza impreza w Polsce. I tyle.
A czy wybiera się pani na jakiś koncert, który będzie w tym roku?
Jeszcze nie mam pomysłu, nie mam na... <clears throat> tak daleko nie myślałam, ale, ale pewno pójdę. Jeżeli nie na koncert, to będę chodzić tutaj między straganami i zaglądać, co jest. I tyle. Tym bardziej, że mój mąż też był kiedyś ceramikiem, to, to bardzo to jest mi bliskie.
A czy wie pani, kto wystąpi w tym roku na Dniach Ceramiki?
Wiem, Szpak i, i, i matko jedyna. No ta, ta co był Zachy, Ania Wyszkoni, a zespołów nie znam, znaczy rozmawiałam nawet wczoraj z córką, wiem, które to są, ale nazw nie pamiętam.
Ania Wyszkoni. Czy państwo uważają, że Święto Ceramiki jest dobrze promowane?
No tak pół na pół.
No tak nigdzie w Polsce nie słychać o tej ceramice, w jakichś większych mediach, szerszych w Polsce, tylko tu lokalnie obecnie tak. My do Lwówka, Lwówek do nas i tak kółko. I to wszystko.
A czy w tym roku wybierają się Państwo na jakiś koncert w Dniach Ceramiki?
Ja jeszcze nie wiem, zastanawiałem się, chociaż to nie, nie moje rodzaj muzyki.
Jeszcze nie, nie wiadomo, co będzie. Jaki, jaki.
No ja już, już wiadomo.
A jaki?
No wiesz, Wyszkoni, Szpaki, tak.
A, no to można przyjść pewnie, że to ciekawe.
No, przyjdziemy, zajdziemy na pewno.
Będziemy jedno i mieszkańcy, żeby nie przychodzili.
No, wydaje mi się, że trochę słabo jest promowanie, że dużo wcześniej powinno być tak, żeby był ogólnopolski dostęp do tego. No, a tak ogólnie to bardzo lubię to święto. Nie jestem rodowitą bolesławianką, ale już ileś tam lat mieszkam i no podoba mi się. E, natomiast e, wiem, że to różne gusta są i jeżeli chodzi o dobór e, tych występujących artystów, no to można mieć różne takie opinie. No. <laughs>
A czy Pani wybiera się w tym roku na jakiś koncert?
W zależności od tego, jak będę pracowała, to na pewno. No. Bardzo lubię Anię, Anię Wyszkoni, także jeżeli będę mogła, to na pewno na ten koncert pójdę.
Znaczy dobrze promowane jest, tylko dla mnie to już jest rzecz tak obeznana, że już widzę w tym jedno i to samo.
Oczywiście, że dobrze promowane, tylko że ceramika nie jest promowana, tak właśnie jak czytam w gazecie, nie? Że ceramika omijana jest i oni sponsorują właśnie, przepraszam, tak, te inne firmy, nie?
To znaczy obecnie jestem za granicą, przyjechałem teraz, tak nie za bardzo y, odnajduję to wszystko.
Czy nie słyszał Pan jeszcze o tym święcie?
Znaczy jestem z Bolesławca, ale teraz akurat co będzie, to jeszcze nic. Nie wiem na ten temat.
E, Uważam, że bardzo dobrze. E, Jest na taką dużą skalę. Przede wszystkim to święto wprowadza taki bardzo ciekawy klimat. <laughs> No cóż mogę więcej powiedzieć. Przede wszystkim chodzę na to święto ceramiki od jakiegoś dłuższego czasu i myślę, że warto tutaj przyjechać.
A czy wybiera się Pani na jakiś konkretny koncert w tym roku? Jakiś Pani ulubiony?
Jeszcze nie widziałam całego planu, także trudno mi powiedzieć.
Raczej tak. Wydaje mi się, że jest dobrze promowany. Każdy, kto chciałby wziąć udział w tej imprezie, no to chyba wie co, gdzie i kiedy. Ja prywatnie e, z plakatów, z mediów, no jestem zorientowany w temacie gwiazd, e, obchodów, mm, gości.
terminów. Sądzę, że promocja jest od jakiegoś czasu bardzo dobra w Bolesławcu i to nie tylko dotyczy tej imprezy.
A czy wybiera się pan na jakiś konkretny koncert w tym roku?
Nie wybieram się dlatego, że zbiega się ze świętem ceramiki mój urlop.
Czy uważa pan, że to święto jest dobrze promowane?
No, mi się wydaje, że dobrze. <laughs> Wszędzie widać <laughs> na plakatach wywieszone wszystko na tym, ale w ogóle jeśli chodzi o wystawę, o to wszystko tak w mieście, na tym, no mi się wydaje, że bardzo dobrze.
A czy wie pan, kto wystąpi na koncertach w tym roku?
O, jeszcze nie czytałem. Chyba tak, według mnie tak.
A czy wybiera się pan na jakiś koncert w tym roku?
Nie wybieram się, wyjeżdżam akurat z Bolesławca i nie będzie mnie.
A czy wie pan może, kto gra w tym roku?
Nie wiem.
W tym roku kompletnie nie, bo szczerze mówiąc nawet nie widziałam nigdzie plakatów jeszcze na mieście. Jeżeli bym nie wygooglowała, co, jakie atrakcje będą, to nawet nie miałabym pojęcia.
A na jaki koncert się pani wybiera w tym roku?
I jeszcze nie sprawdziłam w ogóle, jakie atrakcje właśnie będą, tak więc nie mam pojęcia. Lepiej wiem, co będzie na lecie agatowym, chociaż nie jedziemy, niż akurat co będzie w tym roku właśnie na Bolesławieckim Święcie Ceramiki.
Tak. Nie jestem nawet stąd, ale wiem, że jest takie święto.
A czy wybiera się pan może w tym roku?
Tak.
A na jakiś konkretny koncert?
Y, Nie, bo na razie jeszcze nawet nie zdążyłem przeglądnąć, co jest, y, jaka oferta z waszej strony, ale na pewno się wybierzemy, bo jest bardzo przepiękny rynek tutaj usytuowany, ładnie zrobiony, także.
Mhm. Czy uważa pan, że to święto jest dobrze promowane?
Sądzę, że tak, że właśnie na tej na portalu Bolec.Info, również w internecie jest, jest tak, tak dość, dość dobrze to, to wypromowane. Uważam, że też w, w telewizji czasami są jakieś spoty, tudzież reklamy tego święta, więc no nie, nie mam nic do zarzucenia, szczerze mówiąc.